Księdza Jacka, jak to się dzieje, że całą noc padało, padał deszcz, zapowiadało się, że będziemy wychodzić w takich ciężkich warunkach atmosferycznych, a tu nagle rusza pielgrzymka i nic, ani kropli.
Mamy świadomość.
Wszyscy płaszcze przygotowali, a tu trzeba je chować.
Powiem tak, nie ukrywam, że też przygotowałem płaszcz, ale go nie wyciągnąłem. Z tego powodu, że mamy świadomość, że idziemy w pielgrzymce, w której może się wydarzyć coś, co nas uchroni przed deszczem. I Pan Bóg czuwa nad nami, dając nam pogodę pochmurną, ale nie do końca słoneczną. Powolutku nas przygotowuje do upałów. Więc za to jesteśmy Mu ogromnie wdzięczni.
Zaczynam coś przypuszczać, że idąc dzisiaj do świętego Jacka w Kamieniu Śląskim, on coś ma z tym wspólnego.
Nie omieszkam sobie przypomnieć, że rok temu w Kamieniu Śląskim spadł deszcz. Wtedy. Nie na kapłanów, bo mieliśmy namiot, natomiast na lud wierny łaski spadły na lud wierny. My?
Przykazanie wtedy musiało być krótsze. To było chyba wtedy.
Tak. Tym razem zobaczymy, biskup idzie z nami. Podejrzewam, że będzie troszkę zmęczony, więc być może te 5 minut nam skróci.
Tak, warto w dzisiejszym dniu, myślę, podkreślić, że chyba pierwszy raz tak się dzieje, że ksiądz biskup towarzyszy w naszej grupie. Podzielił się też swoim świadectwem, swoje słowo dał.
Tak.
Myślę, że
Cieszymy się, że akurat obdarował nas swoją obecnością w grupie Jedynki Żółtej, naszej grupie. Okazuje się, że jesteśmy najliczniejszą grupą póki co z tych danych, które napływają. No a biskup tak pięknie z nami pielgrzymuje i to jest taki mocny akcent. Pasterz jest wśród swoich wiernych, jest przy kościele, który pielgrzymuje do domu Ojca.
to jest dla nas ważne. Jesteśmy wybrani, czujemy się wybrani.
Tak, tak. Gdzie jest biskup, tam jest kościół. Tak to jest przyjemne. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy i widzów.
Siostra idzie z nami po raz pierwszy, tak?
No.
Siostro, jak ten pierwszy odcinek drogi minął siostrze?
Superowo. Bardzo fajnie. <laughs> Co wam mam powiedzieć?
Siostro, dlaczego deszcz nie pada?
Dlaczego deszcz nie pada? Bo dzisiaj wszyscy prosili, żeby deszcz nie padał, więc dlatego nie pada.
Tak?
Ja dzisiaj od rana proszę, żeby nie padał. Bo tylko Pan Jezus może zrobić, żeby nie padał. No natura nie ma mocy.
Siostro, a siostry noszą normalnie taki habit ciemniejszy, a ten taki jest niebieski.
Ten jest taki niebieski, bo on jest bardzo wygodny do takiego chodzenia na co dzień. Ja w nim chodzę i tak w ogóle na co dzień, dlatego że ja pracuję w kuchni, więc taki strój jest dla mnie w sam raz. I tutaj się w nim czuję bardzo dobrze na biało-niebieskim.
Cieszymy się z obecności siostry wśród nas.
Bardzo dziękuję, ja też.
Bóg zapłać.
Się cieszę, że mogę z wami być.
Z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu.
Zniszczone. Wszystko właściwie zawalone.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwaj.
Raz, dwa, trzy. Będę tańczył przed tym tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed tym tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie.